FIC to francuska firma zajmująca się sprzedażą produktów specjalistom z branży budowlanej. Założona w 1965 roku firma FIC od początku swojej działalności nieustannie się rozwija i dostosowuje do zmian zachodzących w branży, aby utrzymywać jak najwyższą jakość obsługi dzięki wydajnej i sprawnie funkcjonującej logistyce. Wcześniej każdy z naszych punktów sprzedaży dysponował własnym towarem, a główny magazyn służył do uzupełniania zapasów w poszczególnych sklepach.
Auparavant, l'ensemble des magasins avaient un stock, plus un dépôt central, un magasin central qui permettait de réapprovisionner les différentes agences, ce qui provoquait aussi naturellement des coûts de transport entre les agences pour pouvoir se dépanner de manière assez importante.
Wiązało się to z dużymi kosztami transportu, ponieważ sklepy również wzajemnie się zaopatrywały, gdy pilnie potrzebny był im jakiś produkt.
Donc la centralisation aide aussi quand on arrive à une certaine taille d'entreprise,
Kiedy firma się rozrasta, musi posiadać scentralizowaną platformę logistyczną, w której będą składowane towary wszystkich jednostek handlowych, co pozwala zredukować wielkość zapasów magazynowanych w każdym ze sklepów.
nécessite d'avoir une plateforme qui peut être en capacité de détenir le stock pour l'ensemble des agences et du coup de réduire les stocks détenus en agence. C'était un enjeu majeur pour la performance qu'il fallait désormais avoir.
Musieliśmy zmierzyć się z tym problemem i zautomatyzować magazyn, aby utrzymać konkurencyjną pozycję na rynku i osiągnąć jak najlepszą wydajność.
Si on voulait rester concurrentiel dans le marché qu'on connaît aujourd'hui, il était nécessaire effectivement de passer cette étape-là.
Co więcej, w naszych punktach handlowych brakowało już miejsca na kolejne produkty.
La deuxième raison, c'était que nos agences étaient devenues trop petites.
Nie mieściły one wszystkich potrzebnych towarów.
Ils ne pouvaient plus supporter l'ensemble du stock qu'il fallait détenir.
Aby firma FIC mogła zapewnić swoim klientom sprawną obsługę i składować cały, bardzo szeroki asortyment w głównym magazynie, Mecalux zaprojektował kompleksowe i dostosowane do jej potrzeb rozwiązanie logistyczne, składające się z automatycznych i manualnych systemów magazynowych. Automatyczny magazyn pojemnikowy z regałami o podwójnej głębokości składowania i dwoma korytarzami o długości 38 metrów. 19 poziomów składowania zostało dostosowanych do magazynowania pojemników o dwóch różnych wysokościach. To rozwiązanie pozwoliło nam zmniejszyć powierzchnię potrzebną do obsługi ładunków składowanych w naszym centrum logistycznym.
Ça va être la réduction de la surface nécessaire pour gérer les articles qu'on a sur la plateforme.
Teraz 60% naszych produktów składowanych jest na zaledwie 5% całkowitej powierzchni magazynu.
Aujourd'hui, on a 60% de nos articles qui sont gérés sur seulement 5% de la surface globale du dépôt.
Tę ogromną oszczędność powierzchni magazynowej umożliwiła nam inwestycja w rozwiązania automatyczne, takie jak układnice pojemnikowe.
Donc, il y a un intérêt foncier de partir sur des solutions automatisées telles que des mini-lots bac.
Inteligentne zarządzanie operacjami przeprowadzanymi w magazynie automatycznym umożliwia oprogramowanie, z którym jest on zintegrowany. Easy WMS, opracowany przez Mecalux system zarządzania magazynem, który kieruje rozmieszczeniem wszystkich towarów, podwoił wydajność kompletacji zamówień w porównaniu z manualnymi systemami składowania. Zamówienia przygotowywane są na dwóch stanowiskach kompletacyjnych, do których towary docierają automatycznie zgodnie z zasadą produkt do operatora.
Dzięki instrukcjom systemu Easy WMS oraz regałom półkowym wyposażonym w urządzenia typu Put to Light, na każdym stanowisku można przygotować do 6 zamówień jednocześnie. Na potrzeby składowania ładunków o dużych gabarytach w magazynie zainstalowano regały paletowe. Ten system składowania nie tylko umożliwia bezpośredni dostęp do produktów, ale również pozwala na przystosowanie dolnych poziomów do kompletacji zamówień. Mecalux zainstalował w obiekcie również regały wspornikowe, umożliwiające składowanie i obsługę produktów długich, takich jak listwy, profile, rury oraz elementy drewniane.
Donc les marchandises sont commandées auprès de nos fournisseurs par le service approvisionnement en centrale au siège, par le biais de notre ERP.
Nasz dział zakupów w centrali zamawia produkty od dostawców za pośrednictwem systemu ERP. Od tego momentu uzyskujemy całkowitą identyfikowalność oraz informatyzację danych aż do dostarczenia przesyłki klientowi.
Et à partir de ce moment-là, on a une traçabilité et une informatisation des données complète jusqu'à la livraison client.
Kiedy towar dociera do centrum logistycznego, rozpoczyna się digitalizacja procesu odbioru.
Une fois que la marchandise arrive sur la plateforme, on va avoir les opérations de réception informatique.
Po zweryfikowaniu ilości i jakości produktów trafiają one do magazynu.
Une fois qu'on a fait la vérification de la quantité et de la qualité de la marchandise, s'ensuit le stockage de cette marchandise-là.
Zależnie od typu artykułu postępujemy według jednej z dwóch procedur.
Il y a deux orientations. Pour les produits qui sont volumineux, ça va aller sur la partie palettier standard qu'on peut voir derrière nous.
Ładunki o dużych gabarytach składowane są na regałach paletowych, które znajdują się za nami.
Et on a également tous les produits petites pièces de petite taille qui, eux, vont être gérés dans le transtockeur à bac.
Z kolei produkty małe składuje się w automatycznym magazynie pojemnikowym. Przygotowanie zamówień odbywa się automatycznie w zależności od potrzeb sklepów stacjonarnych.
Les parties préparation de commandes sont faites en automatique par rapport aux besoins des magasins et on va les livrer derrière en J+1 grâce à une flotte dédiée de camions.
Dzięki flocie ciężarowej zamówienia dostarczane są do 24 godzin. Obecnie każdy magazyn wymaga zastosowania oprogramowania do zarządzania magazynem, takiego jak Easy WMS, które zapewnia całkowitą identyfikowalność produktów, określenie ich lokalizacji,
Un logiciel de gestion d'entrepôt tel que EasyWMS est nécessaire aujourd'hui dans les entrepôts logistiques pour avoir une traçabilité complète, pour savoir où est la marchandise, pouvoir optimiser les déplacements des opérateurs, garantir une préparation par famille de produits par exemple, connaître l'ensemble de son stock dans une surface de plus de 8000 m², c'est des éléments qui sont importants.
optymalizację tras pokonywanych przez pracowników. Oprogramowanie umożliwia nam również przygotowanie zamówień według kategorii produktów, a także monitoruje cały asortyment składowany na powierzchni ponad 8000 m2. Easy WMS spełnia wszystkie te wymagania.
Donc EasyWMS aujourd'hui répond à tous ces besoins-là.
Kolejnym z elementów kontrolowanych przez Easy WMS jest automatyczny magazyn Mini Load z układnicą pojemnikową.
Le deuxième élément de EasyWMS, il est sur le transtockeur, donc notre mini load à bac qui est piloté par EasyWMS et qui permet du coup d'avoir une vraie traçabilité aussi sur ce système.
Dzięki oprogramowaniu korzystamy z możliwości śledzenia w czasie rzeczywistym operacji przeprowadzanych w magazynie automatycznym.
Et on a un maillage complet entre le système EasyWMS et notre ERP qui va permettre une gestion globale de l'ensemble du flux l'achat de la marchandise jusqu'à la vente.
Easy WMS i system ERP, z którego korzystamy, są zintegrowane, co pozwala nam kompleksowo zarządzać przepływem towarów w magazynie od zakupu do sprzedaży.
Mecalux C'est pas un fournisseur, c'est un partenaire avec lequel on travaille et avec lequel on grandit ensemble,
Mecalux nie jest dla nas dostawcą, jest partnerem, z którym pracujemy i z którym wzrastamy.
qui va nous apporter effectivement les outils logistiques, que ce soit par l'automatisation ou du standard.
Dostarcza nam potrzebnych narzędzi logistycznych od automatyki po regały. Według nas jest to relacja oparta na współpracy, a nie tylko zwykły układ między klientem a dostawcą.
Mais on est sur une relation vraiment de partenariat plus qu'un simple relation fournisseur, j'achète et je revends derrière. Aujourd'hui, une satisfaction, et on avait fait toute une étude de projet avant de se lancer sur ce sujet-là et avant de faire le choix de notre partenaire Mecalux.
Jesteśmy zadowoleni. Przed rozpoczęciem projektu i wyborem Mecaluxu na wykonawcę inwestycji przeprowadziliśmy wstępne badania rynkowe.
À aujourd'hui, avec le choix qu'on a fait, on peut envisager l'avenir plus sereinement et du coup envisager des expansions sur d'autres marchés, de nouvelles activités ou des nouvelles implantations géographiques.
Jesteśmy przekonani, że dzięki naszemu wyborowi możemy spokojnie patrzeć w przyszłość i rozważać rozbudowanie działalności o nowe aktywności lub jej rozszerzenie na nowe rynki lub państwa. Firmie FIC udało się skutecznie scentralizować logistykę, wzmacniając relacje z klientami dzięki sprawnym i bezbłędnym dostawom zamówień. Mecalux, kompleksowy dostawca usług logistycznych dla firmy FIC, zaprojektował i zainstalował rozwiązania logistyczne dostosowane do potrzeb firmy.